A teraz pani Aleksandra chciałaby szczególnie też podziękować w imieniu mieszkańców Domu Emeryta, imieniem świętego Alojzego Orione w Brańszczyku, tym wszystkim, którzy walczą w dzisiejszym czasie z tym koronawirusem, jako też szukając szczepionki, czyli ci w laboratoriach, pracownicy, lekarze, pielęgniarki, obsługujący, opiekunki, sprzątający, przynoszący jedzenie, żołnierze, wolontariusze, harcerze. Pani Aleksandro, dla nich taka szczególna dedykacja z Pani serca. Co bym Pani im powiedziała albo zaśpiewała?
Powiedziałabym, trzymajcie się na swoich stanowiskach, nie, nie załamujcie rąk. Wasza wiara doprowadzi do szczęścia, że będziemy jeszcze wolni i swobodni. Jeszcze sobie zaśpiewamy. Hej, od rydy, od rydy, rach, ciach, ciach, na wesoło, chociaż goło, raz, dwa, trzy, reszta to bójda, hop, siup.
Gdy cię męczy ktoś i trapi,
To nie, zał, nie załamuj sobie rąk, tylko śpiewaj na wesoło. Hej, od rydy, od rydy, rach, ciach, ciach, na wesoło, chociaż goło, rach, ciach, ciach.